Ziemia, nasz dom, nasze miejsce we wszechświecie. Zbiór niezwykłych krajobrazów, widoków, przestrzeni, środowisk i niepowtarzalnych ekosystemów. Wszystko to tworzy jeden zamknięty, harmonijny krąg życia. Nasz świat jest wielobarwny i wielokolorowy. Jest przepełniony potęgą natury i siłą jej gatunków. Dziś jak nigdy musimy to rozumieć i o tym pamiętać. Dziś jak nigdy wcześniej musimy być odpowiedzialni za planetę, na której żyjemy. Nigdy wcześniej w historii Ziemi ludzkość nie osiągnęła takiego zaawansowania technologicznego jak obecnie. Nauka, inżynieria i rozwój powodują, że wyeliminowaliśmy wiele zagrożeń, podnieśliśmy poziom naszego życia. Coraz częściej sięgamy poza horyzonty wyobraźni, posuwając się dalej i dalej. Wydaje się, że niemożliwe nie istnieje. Jednak postęp technologiczny ma też swoją ciemną stronę. To zanieczyszczenie środowiska, to ścieki, plastik, metale ciężkie, które zatruwają dzień w dzień wody gruntowe, rzeki, jeziora, morza, oceany i powietrze. Tylko w Polsce rocznie produkuje się ponad dziesięć milionów ton odpadów, na świecie dwa miliardy. Do oceanów trafia rocznie dziesięć milionów ton samego plastiku, co stanowi sześćdziesiąt procent wszystkich odpadów tam się znajdujących. Dlatego musimy zareagować teraz. Musimy chronić ziemskie ekosystemy. Jednym z największych wyzwań, przed jakim stoimy jako ludzkość, jest rozwijanie możliwości przetwarzania zużytych produktów, zwłaszcza plastiku, i tworzenia z nich nowych, użytkowych produktów. Intensyfikujemy swoje działania na rzecz zrównoważonego rozwoju. Tylko razem jesteśmy w stanie zadbać o naszą planetę. Kia niezmiennie angażuje się w działania na rzecz zrównoważonej planety i dobrobytu przyszłych pokoleń. Opracowujemy nowe, bardziej wydajne silniki oraz samochody zasilane z alternatywnych źródeł energii. Stosujemy przyjazne dla natury procesy produkcyjne i koncentrujemy się na powszechnym stosowaniu materiałów i rozwiązań przyjaznych dla środowiska naturalnego. Niestrudzenie kontynuujemy prace badawczo-rozwojowe, których wynikiem są kolejne innowacje i nowe generacje samochodów ekologicznych. Nadal ograniczamy emisję C O dwa, aby do dwa tysiące czterdziestego piątego roku osiągnąć zerową emisję netto na wszystkich etapach łańcucha życia samochodu, począwszy od dostawców przez produkcję, logistykę i utylizację.
Kia planuje wykorzystać w nowych modelach samochodów elektrycznych tworzywa sztuczne pochodzące z recyklingu, w tym również z pięćdziesięciopięciotonowego ładunku, który niedawno wyłowiono z Oceanu Spokojnego. Rekordowa ilość plastiku odzyskana przez naszego partnera, organizację The Ocean Cleanup, stanowi kolejny etap siedmioletniego partnerstwa, które zapoczątkowano w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w ramach transformacji Kia w wiodącego dostawcę rozwiązań z zakresu zrównoważonej mobilności. Wkrótce rozpocznie się recykling wyłowionego plastiku, a jego część Kia wykorzysta do wyprodukowania materiału, z którego powstaną elementy wykończenia wnętrza w przyszłych modelach. Polityka ta jest zgodna z naszym zaangażowaniem w dostarczanie zrównoważonych rozwiązań z zakresu mobilności, które mają wymierny wpływ na osiągnięcie zrównoważonego rozwoju na dużą skalę. Kia z powodzeniem wdrożyła już ponad trzydzieści zrównoważonych rozwiązań w produktach różnego rodzaju, w tym w tkaninach i dywanikach, do wykonania których wykorzystuje się P E T z recyklingu, w zamienniku skóry pochodzenia biologicznego i w farbie, która nie zawiera benzenu, toluenu i ksylenu. W przypadku siedmiomiejscowego elektrycznego flagowego suwa marki Kia, czyli modelu E V dziewięć, do wykonania dywaników podłogowych wykorzystuje się między innymi sieci rybackie wyłowione z oceanu. Komponenty użyte w konstrukcji E V dziewięć wykonane z plastiku, który pochodzi z recyklingu i z materiałów pochodzenia biologicznego przyjaznych dla środowiska, ważą łącznie trzydzieści cztery kilogramy. Do roku dwa tysiące trzydziestego Kia zwiększy udział plastiku pochodzącego z recyklingu do dwudziestu procent. Uważamy, że jedna organizacja nie jest w stanie opracować rozwiązań na rzecz zrównoważonej przyszłości. Zamiast tego lepiej jest zawiązać partnerstwa z firmami, które zarówno pojedynczo, jak i wspólnie pracują, aby osiągnąć ten sam cel. Rozpoczęliśmy współpracę ze startupami Poliola, Odyssey Innovation, Sieve i Waterhole, aby promować przyjazne dla środowiska sposoby korzystania z wód mórz i oceanów oraz poza nimi. Wszystkich pięciu partnerów przetwarza odpady wydobyte z oceanów na akcesoria związane ze stylem życia, takie jak deski surfingowe, stateczniki czy płetwy ręczne dla surferów. Oto nasza strategia zrównoważonego projektowania i rozwoju.
Dzięki E V dziewięć robimy ogromny krok naprzód w kierunku zrównoważonego rozwoju i jednocześnie umacniamy silną pozycję wiodącej na świecie marki samochodów elektrycznych. Planujemy dalsze przyspieszenie działań w zakresie elektryfikacji. Do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku wprowadzimy gamę, która będzie składać się z piętnastu modeli napędzanych wyłącznie prądem. Do dwa tysiące czterdziestego roku planujemy przejść na zasilanie energią pochodzącą ze źródeł odnawialnych w miejscach pracy na świecie i oferować wyłącznie elektryczne modele na czterech kluczowych rynkach: w Europie, Korei, U S A i Chinach. Chcemy i będziemy przewodzić przemianom, które są z nią związane. Nasza planeta jest naszym jedynym domem. Musimy o niego zadbać wszyscy razem. W Kia codziennie pracujemy i wdrażamy rozwiązania proekologiczne. Wiele naszych wysiłków ukierunkowanych jest na to, aby nasze dzieci mogły żyć na czystej, pięknej i tętniącej życiem planecie. Uważamy, że każde, nawet najmniejsze działanie z zakresu zrównoważonego rozwoju przybliża nas do tego celu. Działajmy razem, dla wszystkich, dla lepszego jutra, dla naszej planety.